Jak macie dom, to albo wy wiecie, co się wokół niego dzieje, albo w najlepszym wypadku sąsiad, a w najgorszym ktoś, kto dostał się do tego domu bez waszej wiedzy. Jak wiadomo, dom ma cztery strony, powiedzmy większość domów, więc recenzujemy dzisiaj dla Was zestaw czterech kamer od firmy ORLLO wraz z rekorderem, wraz z um, monitorem, więc naprawdę jest tego sporo. Zresztą widzicie, pudełko jest konkretne, więc i recenzja będzie konkretna. Zapraszam. Dobra. Czas na rozpakowanie. Pokaźny styropian, który ma zabezpieczyć monitor. Tak wygląda monitor, ale o nim za chwilę. Co jeszcze znajdziemy w pudełku? Jeszcze więcej styropianu. Kamery. Kamera numer jeden, razem z taką antenką. Położę ją w ten sposób. No, ona woli inny. Kamera numer dwa. Kamera numer trzy. Oraz kamera numer cztery. Więc już wiecie, że cztery kamery się tutaj znajdują. A co poza tym? Aha. Elementy montażowe. Naklejka, żeby wiedzieć, gdzie daną kamerę zamontować, z miejscami do wywiercenia. Fajny bajer. Cała gama zasilaczy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Mamy tutaj, mamy tutaj jeszcze specyfikację całego zestawu. Kabel LAN, myszka i jeszcze więcej elementów montażowych. Tak naprawdę w zestawie mamy pełen zestaw do każdej z kamer elementów montażowych oraz naklejki ułatwiającej sam montaż. Sam monitor ma dwanaście cali, jest zarówno monitorem, jak i rekorderem, czyli pozwala nam na korzystanie z kamer, zobaczenie to, co się na nich dzieje, no i nagrywanie. Jeżeli chodzi o budowę monitora, tak jak widzicie, ma on nóżkę, która jest przytwierdzona na stałe, ale jest ruchoma, dzięki czemu może on stać jak i możecie go sobie dowolnie zamontować na ścianie. Sam monitor w tym miejscu ma miejsce na antenki, które powinniśmy przykręcić przed uruchomieniem. Z tyłu znajdziemy tak. Znajdziemy wejście na, kanał, na kabel LAN, żebyśmy mogli sobie go skonfigurować i wejść do menu. Znajdziemy wejście na zasilacz oraz U S B razem z myszką, żebyśmy mogli się w nim poruszać. To jest na pewno duży plus, że dorzucają myszkę do zestawu, nie trzeba mieć swojej. A, i sam kabel. Ja miałem swój kabel, więc tego nie potrzebowałem, ale fajnie, że jest całościowo. Czego nie znajdziecie? Nie znajdziecie dysku SATA. W tym miejscu, gdy ja sobie zdejmę tą pokrywę, jest miejsce na dysk, który powinniście zamontować. Jest to zwykły dysk SATA, taki jak na przykład do laptopu, więc spokojnie go dostaniecie w X-Komie, MediaMarkt czy Media Expert. Teraz przejdźmy do samych kamer. Tak wyglądają te kamery. To są kamery bezprzewodowe, czyli komunikują się bezprzewodowo z monitorem, aczkolwiek potrzebują zasilania. Tutaj mamy to zasilanie, którym dostarczamy kamerze, więc kabel mimo wszystko potrzebny jest. O tym trzeba pamiętać. To, o czym już wspomniałem na samym początku, to są te szablony. Te szablony, dzięki którym możecie sobie nakleić je w miejscu, w którym chcecie, żeby kamera się znajdowała. I te, te okręgi tutaj pokazują Wam, gdzie macie wiercić, żeby ją zamontować. Genialny pomysł. Naprawdę, jeżeli chodzi o montowanie, montowanie kamery, to super rozwiązanie. Tutaj mamy zresztą zestawy do, do montażu. Osobiście wolę, wolę je wkręcić, a nie dokręcać imbusem, ale to już jest kwestia, kwestia jak kto lubi. Jeżeli chodzi jeszcze o samą kamerę, to co widzicie tutaj, co jest ruchome, to mamy taką osłonę przeciwsłoneczną kamery, którą możemy sobie ustawić tak naprawdę dowolnie. Mamy samą antenę w kamerze, miejsce do montażu i tak naprawdę to wszystko. Kamery posiadają rozdzielczość dwóch megapikseli i przesłonę dwa siedem. Jeżeli chodzi o nagrywanie, no to nagrywają rozdzielczością Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p w dwudziestu klatkach. Ich kąt widzenia to jest dziewięćdziesiąt stopni i posiadają diody I R, żeby móc również nagrywać w ciemnościach. My je montowaliśmy około dwudziestu metrów od monitora, więc naprawdę było daleko i działały bezbłędnie. Więc to jest na pewno gigantyczna zaleta tego rozwiązania. Zresztą, tak jak widzicie na konstrukcję, to jest to porządne wykonanie. No i moglibyśmy, powinniśmy oczekiwać, że, że ta kamera wystarczy na dosyć duży teren. Wystarcza.
Teraz przejdziemy do pierwszego uruchomienia ORLLO CAMSET Smart, czyli zaczynamy od tego, że pokazuje nam się kreator konfiguracji, który zaleca nam zmianę hasła administratora. To chyba nie muszę mówić, że trzeba to zrobić. Następnie wybieramy język i określamy, jak długo ma być przechowywany materiał. Jeżeli chodzi o to, jak to działa domyślnie, no to do zapełniania dysku i później jest on nadpisywany, czyli podobnie jak w kamerach samochodowych. Poza tym możemy ustawić standard wyświetlania P A L N T S C oraz zmienić nazwę urządzenia. Następnie idzie cała konfiguracja sieci, czyli I P, D N S, porty, wszystko to, co jest związane z siecią. I na kolejnym ekranie mamy przypisane kamery. No i oczywiście możemy dodawać następne, usuwać te, które mamy, aktualizować ich software. Mamy tutaj jakby pełen dostęp do tego, co się dzieje. A, a y, następnie możemy ustalić harmonogram zapisu poszczególnych kamer. Domyślnie zapis jest zawsze, chyba że chcemy to zmienić. Po tym no, krótkim, mimo wszystko, konfiguratorze możemy zacząć używać kamer. Jeżeli będziemy chcieli więcej rzeczy konfigurować, to klikamy sobie w dowolnym momencie P P M i pojawia nam się bardziej szczegółowe zarządzanie kamerami, takie jak tworzenie stref prywatności. Tworzenie stref prywatności to jest tam, gdzie kamera ma nie reagować. To więcej znajdziecie w instrukcji do pobrania od producenta, ale bardzo przydatna rzecz. To teraz przejdziemy do aplikacji mobilnej, która powinna się pojawić magicznie w tym miejscu. Mamy do wyboru ORLLO Vision albo BitVision. Żeby aplikacja działała, no to ściągamy ją oczywiście z sklepu Play albo z App Store'a. No i musimy mieć podłączenie LAN-em do naszego rekordera, czyli tym kabelkiem, który pokazywałem na początku. Do tego monitora musi on być podpięty. No i potem idzie prosta konfiguracja. Skanujemy kod Q R, podajemy login, hasło do rekordera i gotowe. Możemy zacząć używać aplikacji. Co mamy w aplikacji? Możemy mieć podgląd kamer, możemy mieć podgląd tego, co się dzieje w kamerach. Mamy y, oczywiście też dostęp do zdjęć, y, które są, które są tam zapisane, i zdjęć, które są zapisane w komórce i możemy sterować kamerą obrotową, o ile taką posiadamy. Jeżeli chodzi o samą aplikację, to ona jest w stanie um, obsłużyć maksymalnie szesnaście kamer. Jeśli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób podłączyć te kamery do Home Assistant, to zapraszam Was do naszej pisemnej recenzji, gdzie Krzysiek dokładnie to pokazał, bo da się i kamery bardzo fajnie z Home Assistant działają. Czas sobie odpowiedzieć na pytanie, czy te kamery dobrze działają i czy są warte swojej ceny. Więc po kolei. Zaczynamy od montażu, który jest super, bo naprawdę te, te naklejki, które dostajemy, dzięki którym możemy sobie dobrze określić miejsce, w którym chcemy zamontować kamerę, wszystkie wkręty, które dostajemy razem z zestawem, to jest naprawdę proste. I dzięki temu każdy jest w stanie zamontować sobie te kamery u siebie w domu. Jeżeli chodzi o konfigurację, to znowu jest ona banalnie prosta, zresztą pokazywałem Wam, jak to wygląda.
I z podstawowymi tak naprawdę umiejętnościami możecie sami to zrobić, niekoniecznie potrzebujecie jakiegoś um, instalatora. Jakość nagrań jest też w porządku, jak najbardziej, bo mamy tutaj Full H D, więc nie wiem, czy koniecznie potrzebujecie mieć w cztery K to, co się dzieje wokół waszego domu, ale, ale dla mnie Full H D w zupełności wystarcza. Jedyny chyba minus tych kamer to jest ten krótki przewód zasilania, więc potrzebujecie mieć albo gniazdko blisko, albo, zaś-, albo przedłużacz, no albo wymyśleć, w jaki sposób je zasilać prądem. I to jest tak naprawdę wszystko. Więc moim zdaniem, jeżeli szukacie zestawów w dobrej cenie, bo naprawdę jak za cztery kamerki, um, monitor i pamiętając o tym, że to wszystko się fajnie integruje z Home Assistantem, to moim zdaniem to jest dobry pomysł, dobry zestaw. Jeżeli szukacie e, fajnego zestawu monitoringu dla waszego domu, no to ORLLO CamSet Smart, czyli zestaw tych czterech kamer, zdecydowanie mogę polecić. No i mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Zmierzamy już do końca, więc ponownie proszę Was o subskrypcję, lajki, no i oglądanie kolejnych naszych filmów, również kolejnych kamer ORLLO. Dzięki, do zobaczenia.